Siema! Rok 2024 zaczął się już na dobre, ale ja chcę jeszcze ostatni raz powrócić do 2023 wspomnieniami i zaprezentować wam dwa filmiki, jeden po drugim przez kolejne 2 dni. Ten dzisiejszy, czyli lista 10 najczęściej oglądanych shortsów w 2023 roku, czyli zwykła statystyka najlepiej wypromowanych, a jutro wpadnie drugi, w którym przedstawię wam 10 moich osobiście najbardziej ulubionych shortsów, które nie do końca może uzyskały aprobaty algorytmu, ale są moimi top 10. Wydanymi oczywiście w 2023 roku. No dobra, to zaczynamy od top 10 najczęściej oglądane.
O, pijesz Inkę.
Ta. Już ci idę zrobić.
Ze spienionym mlekiem.
Dobrze.
I czekoladą.
Dobrze.
Albo na mleku owsianym.
Skąd ja ci mleko owsiane wezmę?
Albo z wanilią.
Zdecyduj się w końcu!
Korzenną.
Srenną kuźwa.
A może z miodem? Jednak z kruszoną chałwą.
Nie no kuźwa, idę po kij.
Albo z ciasteczkiem.
Co podać?
Ja poproszę zestaw frytki i paluszki rybne.
Nie mogę tego panu podać.
Czemu?
No bo to jest zestaw dla dzieci.
No ale ja nie jestem głodny i taki mały mi wystarczy.
Pan nie rozumie. Ten zestaw serwujemy tylko dzieciom.
No ale ja nie chcę całego obiadu i taki mały mi wystarczy.
Ale on kosztuje tylko 5,99.
No to super. Bardzo chętnie go zjem.
Ale to jest porcja dla dzieci i nie mogę panu tego sprzedać.
Nie? W takim razie, synku, a ty co byś chciał? No ja bym chciał właśnie taki zestaw. Frytki i paluszki rybne. O, no to proszę dwa takie zestawy dla syna. Tato, co ty robisz na moim komputerze? Postanowiliśmy z mamą sprawdzić twoją historię przeglądarki. Kontrola musi być. Ale jak złamaliście hasło do komputera? Synek, proszę cię. Wielkie balony 90DD to żadne hasło. Sam bym takie ustawił. Jeju, tato. Nie jejuj mi, tylko się tłumacz już. Co to za zdjęcia nagich dziewczyn masz na dysku? To są koleżanki ze szkoły. To są twoje koleżanki?
Niezwykle dojrzałe jak na swój wiek. Chyba dawno nie byłem u ciebie w szkole. A tutaj masz jakieś filmy. Jakiś gangbang. A to filmy z imprezy klasowej. Z imprezy klasowej? Za moich czasów tak się dzieciaki nie bawiły. I to nauczyciele na takie coś pozwalają? Chyba do złej szkoły chodziłem. To co, oddasz mi kompa? Później, synek. Idź się teraz pobaw na dworze, a tatuś sobie poogląda. Imprezy klasowe. Kierowniku, dałby pan 5 złotych na jedzonko jakieś.
A nie wydasz tych pieniędzy na jakąś flaszkę czy coś?
Panie kierowniku, ja nie piję. Jestem czysty jak łza.
A nie zagrasz tą monetą w jakimś nędznym kasynie na automacie?
Panie, co pan? Ja się brzydzę hazardem.
A nie uciułasz jeszcze kilku monet i nie wydasz na jakąś starą prostytutkę?
Panie złoty, coś pan. Ja jestem wierny mojej jednej, jedynej kobiecie. Od ślubu do grobowej deski.
Wie pan co? Jedzie pan ze mną do domu. Muszę panu przedstawić moją żonę.
Panie, czemu? Daj mi pan tego piątaka i nie strasz pan żony moją osobą.
O nie, jedziemy. Muszę pokazać żonie, co się dzieje z mężczyzną, kiedy nie pije, nie gra i jest wierny tylko jednej kobiecie. Gdzie ja jestem?
Witamy w piekle.
Jak to ja do piekła trafiłem?
Do piekła. Chodź, oprowadzę cię. Pijesz?
No piję.
No to poniedziałki ci się spodobają. W każdy poniedziałek pijemy wszystkie alkohole świata. Wino, wódka, piwo do wyboru.
O, super!
A palisz?
No palę.
W każdy wtorek palimy wszystko, co najlepsze nam ziemia dała.
O, super!
No dobrze, a lubisz imprezy?
No lubię.
No to polubisz środy. W każdą środę najlepsi DJ-e, najlepsza muzyka, cały parkiet dla nas. Zabawa do rana.
Ekstra!
No dobra, a jesteś gejem?
Nie, no nie jestem.
A, no to czwartków nie polubisz.
Dobrze, dzieciaki. Zostało was tylko troje na poprawę z geografii. Szanujmy mój i wasz czas. Dostaniecie każde po jednym prostym pytanku. Odpowiadacie i rozchodzimy się szczęśliwi do domu. Zgoda? No, to pytanie do ciebie, koleżanko. Którą planetą od Słońca jest Ziemia?
No trzecią.
No i bardzo dobrze, zaliczone. Teraz ty, kolego. Jakie miasto jest stolicą Polski?
Warszawa.
No i fantastycznie. Zaliczone. No i jeszcze ty, koleżko. Ile dokładnie kilometrów ma granica między Angolą a Namibią oraz ile dróg zbudowanych z asfaltu modyfikowanego polimerami przecina te granice? Możesz się pomylić o, powiedzmy, dwie.
Co ty nie wiesz? Przecież to są podstawy. Jak ja mam ci dać kwalifikacje do następnej klasy? Na jakiej podstawie?
A ty jak tu trafiłeś? No, pozbawiałem dzieciaki telefonów komórkowych. Czyli kradłeś. Nie, zabierałem im ładowarki, a potem rozkoszowałem się rosnącym strachem w ich oczach, gdy stan baterii im nieubłaganie spadał, a one patrzyły na to bezradnie i panikowały. Panikowały, bo widziały zbliżający się nieuchronny koniec połączenia z wirtualną rzeczywistością. Delektowałem się ich strachem, gdy bateria dobijała do zera, a one nic nie mogły zrobić. Ich świat się kończył. Nadchodziło nieuniknione. Panie! Tego to nawet ja bym nie wymyślił. Jestem twoim fanem. Ucz mnie, mistrzu. Ale bym zjadł te chipsy. Dawaj! Przecież jedna paczuszka ci nic nie zaszkodzi. Posmakujesz, lepiej się poczujesz. Osiągniesz stan psychicznej euforii. No niby tak. No. A ty co? Nic nie powiesz, żeby mnie powstrzymać? A czemu? No bo jestem na diecie i powinieneś być moim wewnętrznym głosem rozsądku. Nie pierdol, tylko mów, czy będziesz te chipsy jadł, bo jak nie, to zabieram.
Kim ty jesteś?
Jestem Batman!
A co ty taki ochrypły głos masz? Syropku nie pijesz?
Co? Nie, no. Tak tylko gadam, żeby mnie nie rozpoznali.
Spoko.
A ty kim jesteś?
Jestem Superman.
Mhm. Ej, spermmenie.
Nie Spermman, tylko Superman.
Dobra, spoko. To jaka jest twoja supermoc? Strzelasz nasieniem? Spermman. No dzień dobry, witamy w niebie. No w końcu. Będę mogła zobaczyć się z moim tragicznie zmarłym, ukochanym mężem. Nie, niestety. Pani mąż jest w piekle, tak jak i cała pani rodzina. Jak to? Wszyscy? No tak. Pewnie pani nie wie, ale mąż panią zdradzał. A to kanalia jedna! A to czy ktokolwiek jest tu w niebie? O niestety, jest pani sama. No a pan? Taki przystojny, odźwierny? Może by pan chciał spędzić ze mną trochę czasu? No niestety nie mogę. Po robocie wracam do siebie do piekła. Jak mówiłem, jest pani tu sama. Trzeba było trochę pogrzeszyć na ziemi, a nie marnować sobie życie.